Siemano, słuchajcie, mamy wakacje. Pogoda jest taka, jaka jest. Wyjeżdżamy sobie na biwaki, na jakieś tam wypady, na, na, za miasto. Przydałoby się coś ciepłego ugotować na kuchence jakieś, tak. Ja mam w swojej ofercie około sześciu chyba rodzajów kuchenek, nie pamiętam dokładnie, ale około sześciu. Tu mam dwie, które chciałbym zaprezentować. Kuchenki, które są na kartusze gazowe, takie wpinane, standardowe, dostępne w każdym markecie, w każdym sklepie budowlanym, na każdym targu. Jedna z nich wygląda w ten sposób, tak rozkładana. To jest spora kuchenka na takim przewodzie do podłączenia butli gazowej. Tak wygląda, także spora, można ugotować naprawdę sobie ciepły posiłek. Polecam. Chowana w takim pojemniku plastikowym, dużo miejsca nie zajmuje. <clears throat> To jest jedna. <clears throat> A druga kuchenka, której sam używam od sześciu lat chyba bodajże, albo i więcej, wygląda tak. Mała, składana, do tego jest woreczek też do pakowania. Na kartusze gazowe wpinane. To trzysta dwadzieścia gram. Tak to wygląda. Naprawdę sprawdza się, przetestowałem, sprzedałem tego dość sporo. Także polecam. W bardzo dobrych cenach. czterdzieści złotych za tą. Ta jest troszeczkę droższa, ta kosztuje siedemdziesiąt pięć. Jest na sklepie internetowym. Jedna i druga ma pionizer, także nie trzeba żadnych zapalniczek, nie trzeba nic wozić, nosić ze sobą. Szybko się odpala. I po złożeniu wygląda tak. Pakowana do, do pojemnika. Polecam. Na razie.